Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Xazax i dzisiaj mam dla Was jeden z takich, powiedzmy, vlogów z opowieści. Moi drodzy, przybliżymy sobie dzisiaj fabułę Diablo. Zaczniemy od części pierwszej, troszeczkę co się działo przed częścią pierwszą gry, ale pominiemy, może nie pominiemy, ale bardzo, bardzo skrócimy historię powstania sanktuarium i tego, jak tam się znalazły demony i anioły, moi drodzy, bo tą historię chciałbym sobie jeszcze bardziej przybliżyć w trylogii książek, której przeczytałem dopiero pierwszą część i dopiero jak przeczytam wszystkie trzy, to zrobię Wam takie streszczenie, taką, powiedzmy, małą opowieść z tego. Tymczasem bardzo ogólnikowo podejdziemy do tematu historii przed Diablo 1. A w tle puszczę Wam, moi drodzy, gameplay. W tle puszczę Wam gameplay z Diablo 1, który fakt faktem troszeczkę laguje, ale nie powinno być źle. Moi drodzy, zacznijmy od tego, że jak powstało Sanktuarium w dużym skrócie. Ogólnie uniwersum Sanktuarium składa się właśnie z niebios i płonących piekieł i na polach bitewnych wieczności te niebiosa i piekło się ścierają. Anioły z demonami, odwieczny konflikt trwa od zawsze, od zarania dziejów i trwa w nieskończoność. Ale znajduje się pewna grupa aniołów i demonów, którzy są zmęczeni tym i już nie chcą walczyć, pod przewodnictwem Lilith i Inariusa, anioła i demona, anioła Inariusa, demonicy Lilith, którzy zakochują się w sobie właśnie na polu bitwy i razem tworzą sanktuarium za pomocą kamienia światła. Świata, Boże, światła. Tworzą sanktuarium, ale wkrótce demony dowiadują się o istnieniu sanktuarium i wkraczają właśnie w ten świat. Powołano zostaje przez anioły, powołany zostaje zakon Horadrimów i ci Horadrimowie ścigają Najwyższą Trójcę, czyli Diablo, Mefista oraz Bala. Mefisto zostaje złapany i uwięziony w klasztorze pod Kurast, pod zakonem właśnie Zakarumitów.
Diablo zostaje, przepraszam, Baal zostaje schwytany przez Horadrimów, przez magów Viserai, głównie na pustyniach Aranoch, w okolicach Lut Gholein, ale tam udaje mu się zniszczyć kamień dusz, w którym miał być uwięziony, i mag Tal Rasha właśnie poświęca swoje ciało, żeby uwięzić w nim Baala. Jako że był to potężny mag, no to wytrzymywał właśnie wpływy demona. A Diablo zostaje schwytany i zamknięty w kamieniu dusz. Później kamień zostaje schowany głęboko, głęboko pod klasztorem w miejscowości, która później zostaje nazwana Tristram. Powstaje specjalnie klasztor, w jego głębokich, głębokich podziemiach właśnie zostaje ukryty ten kamień dusz i prawdopodobnie przez Horadrimów, ja mogę tutaj oczywiście mieć jakieś nieścisłości, jeżeli gdzieś popełniam błąd, to proszę napiszcie to w komentarzu, wiecie, wersji jest wiele, w zależności od tego, czy to są jakieś książki o Deckardzie Cainie, czy to jest właśnie fabuła Diablo 1, czy fabuła Diablo 3, bo tutaj są też troszeczkę różnice. Prawdopodobnie przez zakon Horadrimów zostaje wyznaczony Lazarus, arcybiskup, do pilnowania, do trzymania pieczy nad tym klasztorem i do właśnie pilnowania tego kamienia dusz, w którym był uwięziony Diablo. Niestety jednak Diablo bardzo, bardzo łatwo zaczyna wpływać na arcybiskupa, zsyłając mu między innymi koszmary, pokazując mu różne wizje. Arcybiskup zostaje powoli, powoli, powoli skażony właśnie wolą Diablo. A jako że arcybiskup był doradcą króla Leoryka, króla Khanduras, czyli tamtej krainy, arcybiskup namawia Leoryka, żeby ten swoją siedzibę właśnie przeniósł do okolic właśnie Tristram i do właśnie tej katedry. Leoryk się zgadza, jako że Lazarus był naprawdę nie Lazarus naprawdę był zaufanym doradcą Leoryka, no to Leoryk się zgadza, przenosi tam swoją rodzinę, swój cały dwór, swoje armię i przenosi się właśnie, przenosi swoją siedzibę do tego klasztoru.
Razem ze swoimi dwoma synami. Ale Diablo zaczyna wyczuwać, że sam arcybiskup mu nie wystarczy. Zaczynają znikać ludzie w Tristram, zaczynają dziać się różne rzeczy nieciekawe. Arcybiskup zaczyna Diablo nie wystarczać i zaczyna nawiedzać koszmarami również samego Leoryka. Leoryk ma takie szalone wizje, takie nieciekawe sny, że zaczyna popadać sam w szaleństwo. Lazarus pod namową Diablo, on słyszał właśnie szepty samego Diablo, namawia Leoryka, żeby ten wyprowadził swoje armię naprzeciwko zachodniej Marchii. Zachodnia Marchia, która była dużo potężniejsza od Khanduras, ogólnie wojsk, zaczął się troszeczkę niepokój w szeregach rycerzy Leoryka szerzyć, no bo przecież nie mieli prawie że szans z armiami zachodniej Marchii, a w całości chodziło o to, tak naprawdę to było pomysł, to było Lazarus namówił do tego właśnie Leoryka, przez to, że właśnie tak szeptał mu Diablo, a Diablo oczywiście chciał jak najwięcej przelanej krwi, żeby prawdopodobnie jego moc gdzieś tam wzrastała w tych okolicach. Leoryk wysyła jako przywódcę armii swojego syna Aidana. Tego oczywiście nie było prawdopodobnie w grze Diablo 1. Aidan nie istniał jako postać. Wysyła Aidana, żeby ten po prostu poprowadził armię. W międzyczasie Diablo zaczyna nabierać już coraz więcej kolorów w podziemiach. Jego demony zaczynają całą resztę armii właśnie Leoryk sprowadza przez swoje szaleństwo właśnie do katakumb, gdzie Lazarus powoli, powoli zmienia ich w szkielety. Gdzieś tam jeden z rycerzy Leoryka dostrzega szaleństwo swojego władcy, chociaż był bardzo zaufanym rycerzem, jednym z najbliższych przyjaciół Leoryka. Widząc ten, co robi w szaleństwie Leoryk, postanawia wbić mu nóż w serce. I tą właśnie scenę widzimy w Diablo 3. Takie duchy, jest taka projekcja jakby. I w tym momencie Diablo zmienia Leoryka w króla szkieletów. Cała jego armia pozostała, wszyscy jego ludzie, jego rycerze, którzy zostali przy nim, zostali zamienieni właśnie w szkielety.
Klasztor zostaje opanowany przez demony. Na samym dnie siedzi Lazarus, który dostaje od Diablo zadanie, żeby znaleźć dla jego ciała naczynie. I naczyniem właśnie jest, moi drodzy, drugi syn Leoryka, Albrecht, młodszy syn, którego arcybiskup sprowadza do podziemi. W międzyczasie z wojny, przegranej wojny, trzeba zaznaczyć, wraca Aidan, który od ludzi w mieście dowiaduje się, że król Leoryk popadł, jego ojciec popadł w szaleństwo, że zabił własną żonę, skazał na śmierć, że wielu swoich rycerzy zaufanych zaczął skazywać na śmierć, że to prawdopodobnie wpływy arcybiskupa Lazarusa, który zdradził. Dokładnie nie wiadomo, o co chodzi, ale Aidan właśnie zostaje wysłany, postanawia w zasadzie zejść do katakumb, w ogóle do świątyni, zobaczyć, co się tam dzieje. Oczywiście przed nim staje cała armia demonów, między innymi rzeźnik, który to odpowiedzialny jest za porwanie i za wymordowanie wielu, wielu ludzi z Tristram. Aidan tam mści się na ludzi, na Butcherze, na rzeźniku dokładnie, zabijając go, nawet wypowiada słowa, że ma nadzieję, że pomści tych wszystkich ludzi, że pomścił tych wszystkich ludzi. No i Aidan schodzi coraz głębiej. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o co jest kanoniczne, a co nie. W Diablo 1 nie było Aidana, w Diablo 1 po prostu był wojownik, mag i łotrzyca. I ten wojownik nie był synem Leoryka. Dopiero w Diablo 3 kanonicznym zostaje to właśnie, że tą postacią jest po prostu Aidan. Tym głównym bohaterem jest Aidan, czyli wojownik, a towarzyszył mu właśnie mag Viserai i łotrzyca z niewidzącego oka, moi drodzy. I troszeczkę się teraz <laughs> zacinam, bo już trochę długo gadam i zaczynam tracić wątek, chociaż troszeczkę się przygotowałem. No i oni oczywiście schodzą coraz głębiej, coraz głębiej. Spotykają właśnie między innymi Leoryka, który już jest królem szkieletów, pokonują go. W jednym z przedostatnich poziomów tam przechodzą przez katakumby, przez sam klasztor, przez katakumby, przez takie kopalnie, przez piekło samo i na samym dnie był Lazarus z jakimś chłopcem na ołtarzu, odprawiał jakiś rytuał.
Aidan myślał, że to jego brat Albrecht. Zabił Lazarusa i został mu ostatni poziom piekieł, żeby tam już spotkać się z samym Diablo. Oczywiście pokonali w trójkę, to jest kanoniczne, pokonali w trójkę Diablo, zabili Diablo. Diablo po śmierci właśnie skurczył się, jego ciało zaczęło się kurczyć i ukazało się w nim ciało Albrechta z wbitym kamieniem dusz w głowę. I tutaj do końca nie wiadomo, co Aidan chciał zrobić, jakie były jego zamiary, dlaczego tak zrobił. Moi drodzy, on wziął kamień dusz z duszą Diablo i wbił sobie w głowę. Jakie były tego konsekwencje, wszyscy wiemy, zmienił się w mrocznego wędrowca, ale to nie była taka od sobie przemiana. Do końca nie wiadomo, co on chciał zrobić. Czy Diablo już go wtedy opanował i po prostu wybrał sobie już od początku Aidana za swoje naczynie i właśnie sprowadził go do podziemi, zwabiając go właśnie swoim młodszym bratem, czy po prostu to była zwykła zemsta Aidana i stwierdził, że on wytrzyma napór duszy Diablo i będzie go więził w sobie, jak właśnie więził w sobie Talerasza Bala. Tutaj dokładnie nie wiadomo. I na tym myślę, że skończymy całą historię. Wiem, że pewnie kilka rzeczy pominąłem, między innymi wiem, że pominąłem Deckarda Caina, który to właśnie on pierwszy zaczął podejrzewać Lazarusa o zdradę. Troszeczkę gdzieś tam mi to się zgubiło po drodze. Wiem, że kilka rzeczy, jeżeli chodzi o questy, to na pewno dużo rzeczy pominąłem, bo questy będę chciał wam pokazać w gameplayu Diablo, moi drodzy. I mam nadzieję, że za dużo nie przekręciłem. Napiszcie w komentarzach, jeżeli coś pomyliłem. Napiszcie w komentarzach, jeżeli znacie inną historię. Ja tą historię, którą Wam przedstawiłem, oprócz tego, co wiedziałem sam, to doczytałem wczoraj w nocy w różnych portalach, z różnych źródeł, z różnych filmów wziąłem tą historię. Między innymi Imperium Diablo ma tą historię fajnie wyjaśnioną, między innymi no, kilka takich stron, tych najpopularniejszych o Diablo, ma gdzieś tą fabułę spisaną. Ja postarałem się Wam ją przybliżyć w formie wideo i mam nadzieję, że taka forma Wam odpowiadała i mam nadzieję, że jakość mojej wypowiedzi również. Troszeczkę się zacinałem, troszeczkę się gubiłem, nie jestem bardem, żeby takie opowieści tak fajnie opowiadać. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. W następnym filmie zajmiemy się historią Diablo 2, później oczywiście Diablo 3.
Jeżeli zdążę do tej pory przeczytać tą trylogię książek, to potem się nią zajmiemy. Jeszcze jest książka Dziedzictwo Krwi, którą przeczytałem i też Wam przybliżę jej historię. Książka między innymi Królestwo Ciemności i książki tam różne inne, które później, w późniejszym czasie przeczytam i postaram się Wam przybliżyć. Mam nadzieję, że w takiej coraz lepszej formie. W tym filmie to by było na tyle. Dzięki Wam wielkie. Widzimy się w następnym. Pa, pa!